Dzień dobry Państwu, witamy widzów kanału Spożywcza T V oraz portali hurt i detal kropka p l, wiadomości spożywcze kropka p l i agronomist kropka p l. Zapraszamy Państwa na program Gabinet Spożywczy. Ja się nazywam Wojciech Szeląg, a ze mną jest pan Michał Siwek, dyrektor Departamentu International Food and Agri Hub Banku B N P Paribas.
Dzień dobry Państwu.
Natomiast Państwa, naszym gościem jest pan Zbigniew Grycan, twórca i właściciel marki lodów Grycan, lody od pokoleń. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, kłaniam się.
Gratulujemy jubileuszu. sześćdziesiąt lat to jest nie byle co w, w naszej szerokości geograficznej, jeśli chodzi o biznes. Jak zmieniała się ta branża? Pan ma niezwykłe zupełnie, wyjątkowe porównania początków, czyli początku lat sześćdziesiątych z rokiem dwa tysiące dwudziestym drugim, no i jeszcze tych wszystkich etapów, etapów pomiędzy. Pewnie dałoby się napisać o tym książkę i to sporą, ale gdyby pan miał tak w pigułce a, pokazać, jak ewoluował ten rynek i produkcja tego produktu, to, to jakby to wyglądało?
Lody w owym czasie, w sześćdziesiątym roku, czy tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, były produktem sezonowym. Zazwyczaj się zaczynało pierwszego maja, kończyło się we wrześniu. Były to lody rzemieślnicze tak zwane. Co prawda na rynku pokazywały się lody typu Śnieżka czy Kalipso. Były to lody produkowane przez mleczarnie, zakłady państwowe. A tak to były lody wyłącznie rzemieślnicze na bazie mleka, jaj i no, w takich, nazwałbym, siermiężnych warunkach, choć muszę przyznać, że był duży rygor sanitarny, bo musiały być strefy, e, jajka osobno myte, wszystko, cały cykl technologiczny. Mogę stwierdzić, że nawet pod względem małych lodziarni był większy jak obecnie.
A tak, skoro pan dotknął tego wątku sezonowości, kiedy lody stały się produktem całorocznym, mniej więcej?
On całorocznym stały się w latach dziewięćdziesiątych po zmianach, które nastąpiły.
W pierwszej fazie zaczęto przywozić lody z zachodu, no potem weszły firmy zachodnie, no i powstało kilka polskich firm, które już zaczęły robić lody tak zwane przemysłowe.
Jak trudno było prowadzić biznes wtedy w tym poprzednim systemie?
Wtedy był rynek producenta, nie, nie rynek klienta, bo co się zrobiło, to się sprzedało. A prawda też jest taka, że był problem w zdobyciu surowców. Podstawowy cukru nie było, po mleko to można było. Ja pamiętam w pierwszych moim zakładzie to jeszcze panie przywoziły na plecach takie bańki, miały mleko świeże, niepasteryzowane. Dopiero pasteryzowaliśmy, czy gotowaliśmy, jak to prosto się mówiło. Także, że były to, no i przychodził sezon truskawek, to świeżych truskawek się robiło.
Panie prezesie, a były takie sytuacje, Michał, przepraszam cię, ale ja, ja muszę jeszcze dopytać. E, były takie sytuacje właśnie, że, że ktoś nie dowiózł mleka, czy czegoś tam nie było, no i rozkładaliście ręce, no dziś nie produkujemy, bo nie ma z czego.
Nie, no były sytuacje. Po pierwsze, e, mleko również się używało, mleko w proszku, ale żeby zdobyć mleko w proszku, to było trzeba mieć znajomości w aptece, bo były takie półkilowych torebkach i opakowań.
Czyli apteka jako dostawca <laughs> do produkcji, tak?
Tak, i oczywiście wtedy no, Polak potrafi, także że skąd się mogło, stamtąd się brało. Także to czy mleko w proszku trzymało się tak na właśnie, na, na, żeby gdy nie dowiozą, czy...
Panie prezesie, to jeszcze skoro mówimy o jubileuszu sześćdziesięciolecia, to powiedzmy, że tradycja związana z nazwiskiem Grycan jest znacznie dłuższa.
Ja nie z przypadku je produkuję lody i produkowałem i produkuję i mam nadzieję, że będę produkował. Mój dziadek grubo ponad sto lat temu zaczął produkować, ojciec, ja produkuję, córki są zaangażowane, bo mam jedna z córek współpracuje z nami, także że cały czas ten łańcuszek rośnie. I
To przechodząc do czasów nam współczesnych, chciałem zapytać jeszcze o specyfikę tego produktu, no bo to jest produkt spożywczy, ale jednak zawsze jakoś tam odrębny przez, no, z, z wielu powodów. Co w tej odrębności jest największym wyzwaniem, największą trudnością, a co z kolei jest ułatwieniem? Z danych wynika, że to jest produkt, który konsumują i akceptują i lubią no, ponad dziewięćdziesiąt procent Polaków czy, czy w ogóle konsumentów.
lody jest to produkt smaczny.
pełna słodycz, ale nie tylko słodycz, witamin. Także lody nie są jakimś produktem spożywczym, który jest niezdrowy. Oczywiście są dwie szkoły, że można się przeziębić u nas, ale to już mija na szczęście, ale w Stanach to leczy się właśnie przeziębienia e, e, lodami. Ale wracając do samego produktu. Produkt jest o tyle ciężki, że lody się topią. Lody się topią i tutaj przy, i przy produkcji, i przy dystrybucji musi zachowany być tak zwany łańcuch chłodniczy. Poproszę sobie wyobrazić, że lody, żeby powstały, one są pasteryzowane do temperatury gdzieś osiemdziesięciu ośmiu, tak circa, no nawet do dziewięćdziesięciu stopni. W szokowy sposób się schładza do czterech stopni. Potem się zamraża i powtórnie się składa w tunelu chłodniczym w temperaturze czterdziestu do trzydziestu pięciu minus. I dopiero te po raz który schłodzone lody są w chłodni, gdzie musi być temperatura około dwudziestu stopni minimum i jest dystrybuowana do sklepów, do lodziarni, do hoteli czy do restauracji. Także jest to bardzo długi łańcuch.
Panie prezesie, teraz wspominał Pan o tych sprzedaży, że ona była tak prosta w poprzednim, oby, byśmy, nie, nie, oby skutecznie minionym, żebyśmy nie doświadczali, że, że tak łatwo było na swój sposób sprzedawać.
Minionym.
Ale też widzimy, że chociażby w dwudziestym pierwszym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przychody branży produkcji lodów w Polsce wzrosły o dwadzieścia cztery procent. A jak popatrzymy na okres ostatnich sześciu lat, to niemal się podwoiły, to jest dokładnie mówiąc dziewięćdziesiąt dwa procent. Marża na poziomie EBITDA w dwudziestym pierwszym roku wzros-, wzrosła o cztery punkty procentowe do blisko czternastu procent. Mówię też o tym dlatego, że jest to, jeżeli mówimy o całej branży, jedna z najbardziej dochodowych branży w przemyśle spożywczym w Polsce. Ale czy faktycznie ten dwudziesty pierwszy rok był taki dobry, był tak specyficzny i czy on był tak specyficzny i z czego to wynikało?
Był specyficzny na pewno, był dobry nie dla wszystkich. Tak jak powiem, dla branży.
Dlatego mówię, że dla branży.
W branży e, lodów w ogóle jest podział na impulsowe lody, to znaczy na patyku, e, nie tylko, e, ale lody w małych takich porcjach. Również lodziarnie, kawiarnie lody mają w swojej ofercie. Na przykład nasza firma ma, jest największym producentem lodów familijnych w klasie premium, bo jesteśmy liderami, ale również posiada największą sieć lodziarni, kawiarni, gdzie sprzedaje się lody na gałki, kulki, różnie mówią. I proszę sobie wyobrazić, że przez pandemię mieliśmy te obostrzenia, które były podstawą <laughs> dla naszego biznesu albo na in plus, albo na in minus. I jak gdy pandemii należało nosić maseczki, no to nie można było konsumować, to swoją drogą również były zamknięte galerie handlowe, bo nasze lokale są głównie zlokalizowane w galeriach handlowych. To zatem myśmy niestety no, byli e, trochę poszkodowani i nie należeli do tych, którzy osiągali te dobre wyniki. Trzeba również pamiętać, że rynek polski dzisiaj w branży lodziarskiej pięćdziesiąt ponad procent już dyskonty. Dyskonty mają swoje marki. Jest to proste z punktu widzenia kupieckiego, że preferują swoje marki. Także produkcja jest bardzo duża i była, bo w Polsce są piękne nowe zakłady i o dobrych wydajnościach i, i nowoczesne zakłady, ale które robią tak zwane obce marki. Także, że tutaj jedni wyszli na in plus, drudzy, to skłamałbym, gdyby powiedział, że straty mieliśmy, ale no, mieliśmy gorsze jak poprzedni rok, dwudziesty pierwszy. I dwudziesty też, no bo już ta niestety pandemia nas dopadła.